Dobra, witam wszystkich. Ja który chyba wymodlił sobie tą usterkę. Ostatnio w komentarzu pisałeś, że czego nie użyłem termowizji do e, diagnozy usterki. No i proszę cię, kurde, dzisiaj chcę podłączyć pendrive'a, wgrać do niego Windowsa. Podłączam, nie wykrywa go. Na jednym drugim laptopie myślę sobie, kurde, pewnie forma No i w końcu podłączyłem go do systemu z Windowsem, włączyłem ten program tam do partycji, żeby zobaczyło, czy coś jest. Myślę, no to jest pendrive, który dostałem od znajomego. No fajny był, kurde, działał bez problemu, ale niestety zdech. Zdech. No gdzieś pewnie przy tym, przy trzymał pięć wolt, tutaj jest elegancko, wszystko dochodzi. Nawet się dioda nie zaświeci. Jest taka dioda, słuchajcie, która po podłączeniu pod U S B K powinna na czerwono. I patrzcie się, podłączyłem z akcji, nic nie wykrywa. I teraz Wam pokażę na przykładzie termowizji, jak będzie pięknie widać, co jest uszkodzone. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Tutaj macie tą żywicę kurewską, której no nie da się rozpuścić żadnym specyfikiem, zostaje tylko frezowanie, skrobanie jej. Po drugiej stronie jest kość yy, flash trzydzieści dwa giga. No i patrzcie się teraz, yy, jak to będzie wyglądało. Sobie włączymy termowizję. I no i zapraszam do oglądania, tak? Dobra. Termowizja jest aktywowana. Obrócę sobie może to jakoś w ten sposób. Biorę, słuchajcie, tego pendrive'a. Zobaczcie, jest zimny wszędzie. Żywica jest na górze. Podłączam go do zasilania, do portu U S B i obserwujcie, co się będzie działo z tym pendrive'em. Patrzcie się, patrzcie się, patrzcie się. Tutaj pięknie widać, co go boli. I to nie jest y, pamięć RAM, bo jak obrócę na drugą stronę delikatnie od spodu go podświetlę, to zobaczcie, ona normalnie, ona nie, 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 nie błyszczy w jednym miejscu. Ona jest sprawna raczej. Natomiast pod tą żywicą jest jakiś kurewski kontroler, który szlak trafił. I pięknie teraz na przykładzie termowizji można już powiedzieć, że ten pendrive ma uszkodzony kontroler. Czy coś z tym zrobię? <laughs> Nie, to ta żywica jest yy, przerąbana. Nawet nie ma sensu się z tym bawić. Po prostu jest już... No tylko tą kość można wykorzystać. No nie będę go wyrzucał. W każdym razie ta kostka trzydzieści dwa giga może się przydać. Gdzieś może kiedyś będę miał jakiegoś pendrive'a z uszkodzoną taką pamięcią, to można się będzie pobawić w jakąś wymianę, nie? No ale tutaj widać, że boli go tam ostro. czterdzieści czterdzieści ile? trzy stopnie. No i mówię, nawet dioda się nie świeci. Jeżeli sobie zrobimy coś takiego, termowizja, zarąbista sprawa, szybka diagnoza, co go boli. O, teraz fajnie widać, nie? Można sobie tutaj fajnie ustawić ten obrazek. I co wam powiem? Więcej nic nie ma tutaj do dodania w temacie. Uszkodzony pendrive. <laughs> Teraz powiedzcie mi, jaki na sam koniec polecacie taki do, powiedzmy, do pięciu dyszek pendrive, żeby był minimum trzydzieści dwa giga. Z chęcią kupię, bo naprawdę potrzebuję tych pendrive'ów, bo sobie systemy na nich poinstalować. Na jednym już mam Windowsa jedenaście Intenso, który działa. Jezu, co on przeszedł? Ja tam tą kość wylutowałem, bawiłem się w podmianę jakichś różnych, kurde, innych kości i ten pendrive cały czas żyje. Normalnie y, działa, tak? Także Intenso jest chyba dobrą, sprawdzoną marką, jeżeli chodzi o pendrive'y. Goodramy odradzam, od razu totalnie mówię, odradzam Goodramy, to jest masakra jakaś, o, po tym co ostatnio przeszedłem z tym pendrive'em Goodrama. Same problemy. Także trudno, pendrive się uszkodził, nie przedłużam. Miłej niedzieli, pozdro.